Cześć moi drodzy, z tej strony Sławek, singiel z Trójcy Niekoniecznie Świętej. Pewnie część z Was już wie, że wczoraj zakończyliśmy wspólną modlitwę różańcową w intencji ustania epidemii koronawirusa. I choć jak dobrze wiemy, sama epidemia jeszcze nie ustała do końca, to jednak razem z chłopakami postanowiliśmy kontynuować tę piękną modlitwę, jaką jest różaniec, i łączyć się z Wami we wspólnej modlitwie różańcowej każdej niedzieli. Każdej niedzieli o godzinie 20:30. Taką nowością będzie skrzynka intencji, do której można wpisywać, wrzucać Wasze intencje każdej soboty od godziny 8 rana. Taki post będzie udostępniał nasz kolega Maciej Małżonek. I w komentarzu do tego posta wystarczy wpisać Waszą intencję. Wszystkie intencje będziemy odczytywali przed samym różańcem w każdą niedzielę o godzinie 20:30. Dzięki, że jesteście. Zapraszamy Was do tej wspólnej modlitwy. Jak również prosimy o polubienie naszego kanału facebookowego i subskrypcję naszego kanału YouTube'owego Trójca. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, hej!